Volvo od pokoleń jest synonimem bezpieczeństwa, stateczności, minimalizmu i komfortu. Jest to też marka, która znacząco wpłynęła w swojej historii na zdrowie kierowców i pasażerów samochodów wszystkich marek sprzedawanych na świecie, a to za sprawą uwolnienia rewolucyjnego patentu na trzypunktowe pasy bezpieczeństwa inżyniera Nilsa Bohlina. Co ciekawe, w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym roku to właśnie na podstawie modeli tej marki ustalano wzorzec standardów bezpieczeństwa dla wszystkich testowanych samochodów. Od kilku lat jednak za sprawą wprowadzanej strategii Volvo kojarzy się także z downsizingiem, ekologią i elektryfikacją. To jednak nie wprowadzone w dwa tysiące dziewiętnastym roku Volvo X C czterdzieści Recharge czy dzisiejsze E X trzydzieści lub E X dziewięćdziesiąt uznać można za pierwszego elektryka szwedzkiej marki. Może to niektórych zdziwić, ale pierwszym samochodem elektrycznym szwedzkiego producenta był zaprezentowany w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym roku Volvo Elbili, częściowo finansowany przez rodzimą firmę telekomunikacyjną Televerket. Jakież zdziwienie zatem dla ówczesnych klientów mogłyby wywoływać dzisiejsze samochody elektryczne. Znakiem czasów jest wciąż rozwijająca się technologia.
Jej skutkiem jest powstawanie coraz to nowszych, bardziej rozwiniętych technologicznie oraz wydajniejszych samochodów elektrycznych. I tutaj doskonałym przykładem jest właśnie Volvo E X dziewięćdziesiąt, stanowiące odpowiednik, elektryczny odpowiednik Volvo X C dziewięćdziesiąt, doskonale sprzedającego się bestsellera szwedzkiej marki, oraz Volvo E X trzydzieści, które jest niejako odpowiednikiem nieco tylko większego, ale też wejściowego crossovera Volvo, czyli Volvo X C czterdzieści.
Wszystkie ręce na pokład. Takie hasło zostało zapewne rzucone w biurach projektowych Thomasa Ingenlatha, gdy podjęto decyzję o rozpoczęciu prac projektowych nad nowym X C dziewięćdziesiąt, które miało nie odstraszyć klientów uwielbiających pierwszą produkowaną przez dwanaście lat generację, a równolegle być samochodem lepszym, nowocześniejszym i jeszcze bardziej konkurencyjnym. Według założeń miał to być najbardziej luksusowy samochód w historii marki, a także pierwszy model w historii zbudowany w oparciu o nową, modułową platformę podłogową S P A.
Znamiennym zatem jest fakt, że Volvo E X dziewięćdziesiąt po raz kolejny otrzymało jako pierwsze w gamie nową wersję platformy podłogowej S P A dwa. Volvo X C dziewięćdziesiąt zawsze na zaszczytnym miejscu, w tym wypadku z palmą pierwszeństwa.
W dwa tysiące trzydziestym roku miną pięćdziesiąt cztery lata od prezentacji pierwszego elektryka Volvo w historii, a szwedzki producent w swojej ofercie posiadać będzie wtedy jedynie pojazdy zasilane bateriami. Nieodłączną częścią przyszłego portfolio firmy będą nowości E X trzydzieści oraz E X dziewięćdziesiąt. Ten pierwszy idealnie nada się do miasta i pełnić będzie rolę bestsellera wprowadzającego nowych klientów do świata Volvo. Z kolei E X dziewięćdziesiąt, plasujący się na szczycie tabeli, ma odegrać tę samą rolę co X C dziewięćdziesiąt osiem lat temu. To samochód z jednej strony bardzo podobny, a z drugiej zupełnie inny. Krzewiący nowe podejście w szeregach marki, jednakże nadal pozostający, nie umniejszając wersji Excellence, szczytem luksusu, stylu i dobrego smaku w gamie Volvo. Jeśli chcielibyśmy znaleźć w przeszłości marki dobrego protoplastę elektrycznego luksusu, to jedynym kandydatem jest w tym wypadku zaprezentowany podczas salonu samochodowego w Paryżu w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku koncepcyjne Volvo E C C. Za zasilanie akumulatorów odpowiadała tutaj turbina gazowa, wydłużająca zasięg do sześciuset siedemdziesięciu kilometrów, zatem choć E C C nazywa się krokiem w stronę elektromobilności, to był to także przykład samochodu hybrydowego, będącego także stylistycznym prekursorem debiutującego sześć lat później Volvo S osiemdziesiąt. Od tamtej pory niewątpliwie stylistyka samochodów Volvo uległa dużej zmianie. W zaprezentowanym w dwa tysiące czternastym roku Volvo X C dziewięćdziesiąt drugiej generacji pokazano po raz pierwszy nowy motyw, który przewija się we wszystkich samochodach marki. Młot Thora, który znalazł swe miejsce również w reflektorach L E D nowych modeli. Typowo dla pojazdów elektrycznych z przodu nie ujrzymy atrapy chłodnicy, a jedynie przykrywającą ją blendę. Unifikacja to w tym momencie najwłaściwsze słowo, świetnie opisujące to, czego doświadczamy obcując E X trzydzieści i E X dziewięćdziesiąt, które różnią się nieznacznie, a najmocniej w rejonach tylnych świateł. Owszem, są też inne różnice. Przede wszystkim widoczne w proporcjach bryły, a wreszcie w wymiarach nadwozi obu modeli. Przykładowo E X trzydzieści jest najmniejszym samochodem produkowanym od zakończenia sprzedaży modelu C trzydzieści. Mierzy zaledwie cztery i dwie dziesiąte metra długości przy rozstawie osi wynoszącym dwa i sześć dziesiątych metra, o pięć centymetrów mniejszym od Volvo X C czterdzieści. Z kolei E X dziewięćdziesiąt, będące tym największym z S U V-ów, mierzy pięćset trzy i siedem dziesiątych centymetra długości przy rozstawie wynoszącym niemalże trzy metry i w tym wypadku jest o osiem centymetrów dłuższy od X C dziewięćdziesiąt, choć odległość pomiędzy osiami nie zmieniła się.
Jednakże Volvo próbuje przecierać ekologiczne szlaki nie tylko budując coraz to bardziej zaawansowane samochody elektryczne. Chce też korzystać w tym wypadku głównie albo w dużej części z materiałów pochodzenia ekologicznego, wprost z recyklingu. I tak jeżeli zasiądziecie w przepastnych, komfortowych wnętrzach Volvo E X dziewięćdziesiąt czy też nieco mniejszego Volvo E X trzydzieści, od razu zauważycie, że jest tutaj wiele ciekawych materiałów. Na przykład te bardziej naturalne, czyli len, wełna albo jeans oraz te ciekawe. Dywaniki wykonane są tutaj z sieci rybackich, a wszystkie tworzywa sztuczne, którymi wykończone jest wnętrze Volvo E X dziewięćdziesiąt czy też E X trzydzieści, pochodzą wprost z przetworzonych butelek P E T.
Patrząc na każdy kolejny model w aktualnej ofercie Volvo, zarówno pod kątem stylistyki zewnętrznej, jak i projektu kokpitu, nie sposób nie zauważyć, że projektanci kierują się zasadą less is more. To już zresztą ustaliliśmy. Przyjemne materiały wykończeniowe, patriotyczne detale, ale także kompozycje desek rozdzielczych robią przyjemne wrażenie i budują przytulny klimat. Cieszyć może zatem, że również w przypadku nowych elektryków Szwedzi kierują się niezmiennie tymi samymi wartościami. Minimalizm nie odbiega od tego sprzedawanego do tej pory, a choć niezaprzeczalnie jest tu bardziej cyfrowo, to będąc przekonanymi do wyglądu kokpitów S sześćdziesiąt, S dziewięćdziesiąt, X C sześćdziesiąt czy X C dziewięćdziesiąt nie będziecie nieprzyjemnie zaskoczeni. Nie bez znaczenia jest tu fakt, że wnętrza zaprojektował Robin Page, człowiek odpowiedzialny wcześniej za wystrój X C dziewięćdziesiąt. W nowych modelach klasycznie na desce rozdzielczej dominuje duży ekran systemu multimedialnego, a względem poprzedników rzuca się w oczy brak fizycznych przycisków, które skrzętnie zastępuje się dotykowymi rozwiązaniami. W tym wszystkim zastanawia jedynie, czy to na pewno dobry wybór. Co sądzicie? Ciekawostką wpisującą się w ideę minimalizmu jest zastosowanie w E X trzydzieści soundbara, umocowanego tuż pod szybą, zaprojektowanego przez specjalistów z firmy Harman Kardon. Wpłynęło to przede wszystkim na odchudzenie konstrukcji drzwi oraz tym samym zwiększenie ilości miejsca w kabinie. Choć korzenie recyklingu sięgają nawet tysiąc trzydziestego pierwszego roku, gdy to w Japonii odnotowano przypadek ponownego wykorzystania papieru, a w tysiąc siedemset siedemdziesiątym szóstym roku w trakcie wojny o niepodległość Ameryki dokonano po raz pierwszy przetopienia pomnika króla Jerzego trzeciego na kulę do dalszej walki, to historia wykorzystywania materiałów tego pochodzenia przy produkcji samochodów nie jest wcale długa, a jeden ze szlaków wytycza właśnie Volvo. Szwedzki gigant motoryzacyjny od dziesięcioleci współpracuje z firmą Stena Recycling, z roku na rok maksymalizując ilość materiałów do ponownego wykorzystania. Zakład ten każdego roku przetwarza blisko czterdzieści tysięcy samochodów, zapewniając, że ponad dziewięćdziesiąt pięć procent elementów można zdemontować i poddać recyklingowi.
Przykładowo w dwa tysiące dwudziestym drugim roku w zakładach współpracujących z Volvo udało się przetworzyć aż sto osiemdziesiąt osiem tysięcy ton stali, a w dwa tysiące dwudziestym piątym roku firma chce, aby dwadzieścia pięć procent całości tworzyw sztucznych i czterdzieści procent aluminium pochodziła właśnie z recyklingu. Niewątpliwie E X trzydzieści i E X dziewięćdziesiąt mogą w tym pomóc. Projektowanie samochodu to nie tylko konstrukcja podwozia, układy napędowe, stylistyka zewnętrzna czy wewnętrzna, to także dobór konkretnych materiałów wykończeniowych. W przypadku nowych elektryków Volvo szeroko wykorzystuje materiały z odzysku. dwadzieścia pięć procent aluminium pochodzi z recyklingu, podobnie jak siedemnaście procent stali oraz tworzyw sztucznych. Marka świadomie rezygnuje ze stosowania skór zwierzęcych i szczyci się niską emisją C O dwa przy produkcji każdego z egzemplarzy. Od dekad Volvo kojarzony jest z bezpieczeństwem. To nie tylko wspomniane już wcześniej trzypunktowe pasy bezpieczeństwa, ale także wprowadzone w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku zintegrowane siedzisko dla dzieci, czy debiutujący w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku Side Impact Protection System, obejmujący w rzeczywistości elementy konstrukcyjne oraz montowane wewnątrz materiały pochłaniające energię przy uderzeniach bocznych. Czy wreszcie wprowadzone w tym samym roku boczne poduszki powietrzne oraz siedem lat później kurtyny boczne. W tym kontekście do powiedzenia jest też wiele w przypadku nowych modeli, które choć są elektrykami, to niczym nie odbiegają od innych pojazdów tej marki, a nawet wyznaczają nowe standardy. Przykładowo E X trzydzieści wyposażono w pięć kamer, pięć radarów, dziesięć czujników ultradźwiękowych oraz kolejne dwa ulokowane w kabinie, które składają się na system nazywany przez producenta Safe Space, pozwalając na częściowo autonomiczną jazdę i wykrywając pieszych oraz rowerzystów w wielu scenariuszach. Może się przykładowo zdarzyć, że samochód nie pozwoli otworzyć nam drzwi, jeśli wyczuje, że w naszym martwym polu znajduje się jadący rowerzysta. Jednak wybrzuszenie na dachu E X dziewięćdziesiąt poszerza możliwości tego samochodu. Tam znajduje się radar LiDAR, wysyłający impulsy laserowe, które mogą pomóc w ograniczeniu liczby wypadków nawet o dwadzieścia procent. W przyszłości to właśnie E X dziewięćdziesiąt ma zaoferować autonomiczne tryby jazdy. Niewielkie miejskie Volvo Elbilly z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego roku, pod względem wymiarów znacznie krótsze niż dzisiejszy Smart, mogło poruszać się przez około dwie godziny, po czym niezbędne było dziesięciogodzinne ładowanie. dwanaście sześciowoltowych akumulatorów zapewniało zasięg pięćdziesięciu kilometrów. Jakie możliwości oferuje E X trzydzieści i E X dziewięćdziesiąt czterdzieści siedem lat później? Zaczynając od tego pierwszego, to model E X trzydzieści występuje w trzech wariantach napędowych różniących się ilością silników elektrycznych, napędem, pojemnością baterii, mocą oraz zasięgiem. Tym wejściowym do cennika jest wersja tylnonapędowa z akumulatorem o pojemności czterdziestu dziewięciu kilowatogodzin netto, robiąca setkę w pięć i siedem dziesiątych sekundy i pokonująca na jednym ładowaniu trzysta czterdzieści cztery kilometry.
Tą najwyższą i najdroższą wersją jest model Twin Motor Performance o mocy czterystu dwudziestu ośmiu koni z akumulatorem o pojemności sześćdziesięciu czterech kilowatogodzin netto, napędem A W D, przyspieszeniem do setki w trzy i sześć dziesiątych sekundy i zasięgiem maksymalnym wynoszącym czterysta sześćdziesiąt kilometrów. E X dziewięćdziesiąt. Większy S U V musi oferować większe możliwości, dlatego oferowany będzie początkowo w dwóch wariantach mocy z akumulatorem o pojemności stu jedenastu kilowatogodzin, napędem na obie osie, dysponując mocą czterystu ośmiu lub pięciuset siedemnastu koni. Odpowiednio przyspieszy do setki w pięć i dziewięć i cztery i dziewięć dziesiątych sekundy oraz przejedzie w granicach pięciuset osiemdziesięciu kilometrów na jednym ładowaniu. W poszukiwaniu takich wyników należy przyjrzeć się jedynie Audi Q osiem e-tron, B M W i X czy Mercedesowi E Q S S U V. Co sądzicie o nowych modelach E X trzydzieści oraz E X dziewięćdziesiąt? Czy mają wszystko, co potrzeba, by stanowić pełnoprawną alternatywę dla dotychczasowych wariantów spalinowych? Czy E X trzydzieści będzie bardziej zachęcał do gamy Volvo niż nadal sprzedawany bestseller X C czterdzieści? Dajcie koniecznie znać w komentarzach, subskrybujcie kanał, a my widzimy się już w piątek w nowym odcinku Na Poboczu. Do zobaczenia!